Michał Tuszyński, witam Was serdecznie. To jest sportowa rozmowa i taki program wyjątkowy, bo mam taki plan i założenie, abyśmy z kamerą odwiedzali takie wyjątkowe miejsca, sportowe miejsca w naszym mieście, gdzie wykuwają się talenty, gdzie warto zobaczyć, jak to wygląda, jak ta praca przebiega i warto po prostu takie miejsca promować. I dziś jesteśmy w takim miejscu. Róg ulicy Szosa Chełmińska i ulicy Bema, pod marketem Biedronka. Tutaj, moi drodzy, dzieją się prawdziwe sportowe cuda. Jedno słowo, Centuria, właściwie dwa, Centuria Toruń i już warto sobie te hasło zapamiętać. Moim i przede wszystkim waszym gościem jest trenerka tego klubu, Centurii Toruń, pani Dorota Sadowska. Witam serdecznie, pani trener.
Witam serdecznie.
Mówię o tych cudach sportowych, bo ja tak naprawdę mam przyjemność tutaj ten obiekt Centurii odwiedzać od kilku lat przy okazji kolejnych sukcesów tego klubu, bo rzeczywiście tych sukcesów jest bardzo dużo i o tych sukcesach sobie dziś porozmawiamy, bo jest się czym pochwalić, ale na początek, pani trener, sprawy bieżące, czyli przenosimy się do Holandii, Eindhoven, Puchar Świata, no i kolejne medale. I to jest o tyle ciekawe, że nawet jeżeli patrzymy na te dwa medale naszych zawodniczek, to w jakimś sensie były dla nich debiuty, ale to już pani trener powie, co miałem na myśli.
Tak, w ubiegły weekend byliśmy na Pucharze Świata rangi G2, czyli to jest najwyższej rangi Puchar Świata. Obstawa bardzo międzynarodowa, bo było i USA, i Tajlandia, Japonia, naprawdę z całego świata ludzie. Bardzo mocny turniej i wywalczyliśmy dwa brązowe medale. Tak jak redaktor mówił, tak jakby dwa debiuty. Nasza Gabriela Wrzeszcz, czyli mistrzyni Europy kadetek, przeszła od tego roku do wyższej kategorii wiekowej, czyli juniorek. Po trzech walkach udało jej się wywalczyć ten brązowy medal. Przegrała w półfinale z bardzo mocną Bułgarką, ale już za 3 tygodnie spotkamy się w Serbii, więc zobaczymy, jak to będzie. No i Paula Górska, bardzo młoda zawodniczka, dopiero drugoroczny kadet, pierwszy jej Puchar Świata, pierwsze międzynarodowe doświadczenie i wróciła z brązowym medalem, co było niemałym zaskoczeniem dla wszystkich po 4 walkach.
Ja w ogóle powinienem zacząć ten program też od tego, aby powiedzieć, że mówimy o taekwondo, bo właśnie taekwondo rządzi i dzieli w Centurii i to, jak słyszeliście, z powodzeniem Gabriela Wrzeszcz, niezwykle młoda zawodniczka, ale tak jak mówiłem, już kilka razy miałem okazję z nią rozmawiać przy okazji kolejnych sukcesów tej utalentowanej wychowanki Centurii i tak się zastanawiam, patrząc też na to, że coś w tym taekwondo jest takiego, że patrzę na te zawody międzynarodowe i coraz młodsi zawodnicy, zawodniczki osiągają te sukcesy, że tutaj rzeczywiście ten poziom wieku spada, jeżeli chodzi o te największe sukcesy. Gdzie jest sufit Gabrieli Wrzeszcz? Ja mogę patrzeć na Gabrielę w kontekście nawet Igrzysk Olimpijskich. Jak to wygląda?
Ja myślę, że jak najbardziej. No, generalnie zakładamy sobie cele krótkofalowe póki co, tak? Z Gabrysią sobie założyliśmy, że naszym celem na najbliższe 2 lata jest dostanie się do ścisłej kadry na Mistrzostwa Świata Juniorów, które będą za rok w Australii. Ale tak długofalowo patrząc, wiadomo, że każdy, kto ćwiczy taekwondo olimpijskie w tej wersji sportowej, jeździ na zawody, rywalizuje, każdego z tych zawodników celem są Igrzyska Olimpijskie. Naszym też.
No i wracając do tych igrzysk w Paryżu, ktoś tam wyliczył, że ta średnia wieku występujących zawodniczek i zawodników to było 20 lat i się zastanawiam, co takiego wyjątkowego jest w tym taekwondo i skąd się to bierze, że te sukcesy przychodzą tak szybko, że często nawet w Polsce to juniorzy czy juniorki zdobywają te medale w kategorii senior.
Ja myślę, że generalnie sport wyczynowy coraz bardziej ma wczesną specjalizację. Nie tylko w taekwondo, ale w innych dyscyplinach ten wiek się obniża. Taekwondo jest sztuką walki bardzo dynamiczną i tak naprawdę od początku, odkąd są Igrzyska Olimpijskie, te wyniki najwyższe sięgają po nie osoby w coraz młodszym wieku. Tak jak na przykład 2 lata temu, przepraszam, nie 2 lata temu, tylko na poprzednich igrzyskach Adriana Cerezo, Hiszpanka, która w wieku 18 lat zdobyła medal na igrzyskach. Teraz też 18-latkowie też zdobywali medale na Igrzyskach Olimpijskich. Bardzo rzadkim u nas widokiem na igrzyskach są medaliści powyżej 30. Także to jest taki sport wczesnej specjalizacji. Dużo startujemy, no nie ma co się oszukiwać, jest duża eksploatacja, jeżeli chodzi o te starty, o ilość tych zawodów i wytrwają do późnego wieku, że tak powiem, nieliczni. Choć mieliśmy w Polsce olimpijczyka z Rio, Piotra Pazińskiego, który pojechał w wieku bodajże 30 lat, coś około 30, bo był najstarszym zawodnikiem wtedy.
To już weteran w tym sporcie, na to wychodzi.
To już weteran, dzisiaj bardzo dobry trener z Warszawy, także można też w tym wieku.
No dobra, to mi od razu przypomina się też sytuacja w łyżwiarstwie figurowym, gdzie też ta tak zwana wczesna specjalizacja występuje, ale dobrze, skupmy się na tym, gdzie jesteśmy. Klub Centuria Toruń, wyjątkowy 2024 rok, bo świętowaliście swój jubileusz. To jest 10 lat, zaledwie dekada, ale udało się zrobić naprawdę dużo. Z czego? Pani trener, patrząc na te 10 lat, jest najbardziej dumna.
Tak naprawdę może nie. Najbardziej jesteśmy dumni z tych medali, tak? Najbardziej jesteśmy dumni z tego, że ci nasi zawodnicy rosną, wzrastają w tym sporcie, zostają z nami długo, są wartościowymi ludźmi, przez taekwondo stają się bardziej otwarci, bardziej pewni siebie i przenoszą ten sport tak naprawdę na życie. Oczywiście, że miała powiedzieć od strony sportowej, no to oczywistą sprawą jest to, że złoty medal, chciałam powiedzieć igrzysk, może wyprzedzam, <laughs> oby.
Trzymamy kciuki. To wypuścimy tę rozmowę w 2028 roku, jak to, co pani trener powiedziała teraz, się zmaterializuje.
Tak, najbardziej jesteśmy na dzień dzisiejszy dumni oczywiście ze złotego medalu Mistrzostw Europy Kadetów. 4 lata temu mieliśmy brązowy medal. Widać, że szkolenie naszego głównego trenera Łukasza idzie w bardzo dobrym kierunku, skoro te wyniki cały czas nam rosną.
No właśnie, tutaj się fajnie u was rozmawia, bo jest zawsze fajna atmosfera, ale też są te wyniki sportowe, które pokazują, że naprawdę wiecie, jak to robić i to robicie i rzeczywiście ten poziom w Centurii jest bardzo wysoki. I chciałem też o to zapytać, bo tak jak mówię, sportowo wszystko gra, ale prowadzenie klubu sportowego to jest trudny biznes w tych czasach? Jak to wygląda?
Ja myślę, że jeżeli ktoś to traktuje jako biznes, to nie zajdzie daleko. Przede wszystkim. Wszyscy myślą, że to jest bardzo łatwa praca, przychodzimy sobie na 16, prowadzimy treningi, idziemy do domu. Nikt nie widzi tej otoczki, już nie mówiąc o tej administracji, papierologii, ale o tych przygotowaniach treningów, zaplanowaniu wyjazdów, całej logistyce, przygotowania, nie wiem, obozów sportowych, rozpisania tych wszystkich treningów, żeby ta forma, wstrzelić z tą formą się w danym momencie. Nie traktujemy tego jako biznes, być może dlatego te dzieciaki, ci zawodnicy są coraz wyżej.
I też ja na to często zwracam uwagę, bo jakby klub to jest swego rodzaju ekosystem, taka rodzina, bo są też rodzice i u was mam takie wrażenie, że rodzice są też bardzo ważną częścią tego klubu. To nie są tylko zajęcia dla rodziców, ale widzę, że oni cały czas gdzieś aktywnie uczestniczą w tym, co się dzieje w klubie, albo też pomagają w różnych inicjatywach. Jak to wygląda?
Tak, rodzice są, znaczy my od samego początku, gdy założyliśmy klub, stawialiśmy na to, żeby stworzyć pewnego rodzaju mikrospołeczność, żeby ci rodzice, żeby ci zawodnicy, ci rodzice czuli się jak u siebie w domu i rzeczywiście traktują klub, tą naszą piwnicę jak drugi dom. Są dzieciaki, które mają treningi na 19, a siedzą tutaj już od godziny 16, choć nie muszą, a są i tacy. Najlepiej by tutaj nocowali, <laughs> jakby mogli. Rodzice są bardzo zaangażowani, ale tak naprawdę, żeby ten wynik był sportowy, no to musi być zaangażowanie zawodnika, trenerów i dobra współpraca z rodzicem. Jeżeli któryś z tych elementów nie styka, to nic z tego tak naprawdę nie będzie, jeżeli mówimy o karierze sportowej.
Ale też nie możemy się skupiać tylko i wyłącznie na karierze sportowej, bo mamy też duże grono zawodników, dzieci, którzy trenują po prostu dla siebie, nie tylko dla wyników, dla medali. Wiadomo, że no nie każdy zostanie wyczynowym sportowcem, ale dla takich dzieciaków też jest u nas miejsce i się odnajdują.
No właśnie, a propos też tego miejsca, bo to jest kolejna siedziba klubu, w której czujecie się bardzo dobrze, poświęciliście pewnie dużo pieniędzy i wysiłku, żeby ona wyglądała tak, jak wygląda. Natomiast też jakiś czas temu przeżyliście swego rodzaju kataklizm, nazwijmy to, bo klub po prostu zalało. Jakiej skali to były problemy, jak sobie poradziliście? Bo ja wtedy się z wami spotykałem i wiem, że było trudno.
No to szczęście w nieszczęściu, że to były wakacje tak naprawdę, że nie zaburzyło nam to planów treningowych. Przez miesiąc trenowaliśmy na dworze, na boiskach szkolnych. W momencie, właśnie dzięki tym rodzicom, w momencie, kiedy pojechaliśmy na obóz sportowy przygotowawczy do nowego sezonu, wpadła tu ekipa rodziców i po prostu wyremontowali to, co było. Dużo sprzętu, bardzo dużo sprzętu straciliśmy. Już nie mówiąc o tym, że to odszkodowanie to nie starczyło na to, żeby uzupełnić, tak? Bo chociażby sama mata kosztuje kilkadziesiąt tysięcy. Ale udało nam się dużo odratować, mieliśmy tutaj prawie metr wody. Do dziś na pewno czuć w powietrzu tutaj skutki tego.
Mata kosztuje kilkadziesiąt tysięcy? Co takiego jest w tej macie, że ona musi tyle kosztować?
Kilkadziesiąt tysięcy. No tyle kosztuje. Mamy różne rodzaje mat, tak? Mata do taekwondo ma 2 cm, jeden puzzle dobrej jakości matę kosztuje około 110-120 zł, a nie jest jeszcze to mata certyfikowana przez World Taekwondo, bo gdybyśmy chcieli matę certyfikowaną przez World Taekwondo, to około 170 zł za jeden puzzle. A jeżeli mamy tych puzli na sali 150, to można sobie przeliczyć, ile to kosztuje, a mata się zużywa i trzeba ją wymieniać.
Dobrze, pani trener, bo to też może być swego rodzaju reklama, bo oglądają nas, mam wielką nadzieję, także rodzice chociażby, którzy mogą się zastanawiać nad tym, na jaki sport, do jakiego klubu zapisać swoje dziecko. Pytanie jest bardzo proste i takie pytanie w takich rozmowach często pada. Jestem bardzo ciekaw odpowiedzi. Dlaczego taekwondo i dlaczego Centuria?
Taekwondo dlatego, że jest to sport bardzo ogólnorozwojowy. Bardzo ogólnorozwojowy, bardzo rozwijający motorykę małą, dużą, koordynację, bardzo poprawiający koncentrację dzieci. Generalnie bardzo dużo fizjoterapeutów wysyła stricte na taekwondo, bo nie jest to sport, który obciąża, nie chciałabym wymieniać teraz sportów, <laughs> które co obciążają, ale na przykład u nas nie jest to kontuzjogenny sport, tak? Jest bezpieczny. Na zawodach, jeżeli dzieci już jeżdżą na te zawody i biorą udział w walce sportowej, to mamy największą ilość ochraniaczy, bo do 14 roku życia jest kask z pleksą przezroczystą, taką szybką, więc nic się tak naprawdę nie może stać.
No, stawiamy też bardzo duże znaczenie, przywiązujemy duże znaczenie do 5 zasad taekwondo, czyli grzeczność, uczciwość, wytrwałość, samokontrola i odwaga. I staramy się też pod tym kątem wychowywać naszych zawodników. A dlaczego Centuria? Centuria może dlatego, że tak naprawdę znajdzie się tutaj miejsce dla każdego. Prowadzimy zajęcia od 3. roku życia z podziałem na grupy wiekowe. Nie skreślamy nikogo. Mamy dzieci z autyzmem, z różnymi dysfunkcjami. Też trenują, trenują od lat. Mamy na przykład zawodnika, chłopca, który ćwiczy z nami już bodajże 6 lat. Ma autyzm. Jeździ z nami na obozy. Co prawda z tatą, ze swoim opiekunem, ale Paweł, jak sami rodzice mówią, zrobił wielki progres przez te lata, które jest u nas w klubie.
Mnie to fascynuje, bo zawsze ja wychodzę z założenia, że właśnie nie każdy musi być i może mistrzem w swojej dyscyplinie, ale sama droga, ta praca, w ogóle uprawianie sportu to jest mnóstwo takich korzyści życiowych. Jestem ciekaw a propos tego, co czytałem na stronie tych słów trenera o tych dwóch zawodnikach, którzy gdzieś wieczorem przed pierwszymi zawodami spłakani w pokoju siedzieli i nie wiedzieli, czy stąd uciekać i co robić, bo wiedzieli, że na drugi dzień staną naprzeciwko rywala i to jest kapitalna historia, bo oni w sobie to przełamali. Oni wystartowali, zwyciężyli, pokonali swoich przeciwników. Jestem ciekaw, czy trzeba coś takiego zbudować w swoich zawodnikach, bo tu jednak trzeba stanąć naprzeciwko kogoś i z nim zwyciężyć. To nie jest sport w takim sensie, że nasz występ jest oceniany, nie ma kogoś naprzeciwko, kto też chce z nami wygrać. Trzeba dzieci nauczyć albo przełamać w nich coś, żeby pokonali tę drugą osobę naprzeciwko, tego rywala. To jest jednak pojedynek.
Trening mentalny. Bardzo dużo pracy jest z tymi dziećmi, jeżeli chodzi pracy nad ich głową, tak? Nad tym, żeby przede wszystkim skupili się na walce, na tym, żeby pokazywali to, co potrafią najbardziej. Bardzo dużo dzieci, zawodników, powiedzmy no, tych do 17-18 roku życia, najczęściej blokuje się tym, że boi się, że zawiedzie na przykład mamę, tatę, czy też trenera, bo trenerzy są dla nich jak drudzy rodzice i bardzo patrzą, zerkają na nas, jak my na tym krzesełku reagujemy na różne sytuacje. Cały czas im uświadamiamy, że robią to dla siebie, nie wygrywają dla trenera, dla mamy, tylko dla siebie, tak? Chociażby sytuacja z Paulą Górską, obecną tą właśnie medalistką z Holandii. Ja przypominam sobie zawody, rok temu bodajże w Ostrowcu Świętokrzyskim na Pucharze Polski. Zbliżała się walka Pauli, nikt nie wiedział, gdzie jest Paula. Paula gdzieś tam w rogu chowała się. Ja już myślałam, że po prostu uciekła, gdzieś tam się schowała i jej nie znajdziemy, jej walka minie, bo jest czas na stawienie się i będzie po zawodach, tak? No Paula siedziała w kącie, płakała, bała się wyjść do walki, powtarzając, że na pewno i tak nie wygra, bo jest słaba. To są najczęstsze słowa wszystkich praktycznie dzieciaków, którzy zaczynają. A ta praca, którą włożyliśmy przez ten ostatni czas, no, skutkuje tym chociażby, że jedzie na pierwszy swój Puchar Świata i zdobywa brązowy medal.
Także głowa jest moim zdaniem w sztukach walki, ogólnie w sporcie jest najważniejsza. Ona gra tak naprawdę pierwsze skrzypce, bo możemy nie mieć jakichś umiejętności, ale możemy nadrobić charakterem, pewnością siebie i parciem do przodu cały czas.
Pani trener, to jest pytanie, teraz sobie wpadłem na to, że warto to pytanie zadać, chociaż zadaję wielokrotnie sportowcom, którzy sztuki walki uprawiają. Czy charakter do sportu walki, taki jak też taekwondo, to jest coś, z czym się rodzimy i albo to masz, albo nie, a może można to wypracować po prostu na sali.
Myślę, że można to wypracować, aczkolwiek są pewne cechy charakteru, które nam mogą przy tym pomóc, tak? A mamy bardzo dużo zawodników takich, którzy przychodzili do klubu, na przykład Julka Masłowska, też bardzo utytułowana zawodniczka, mistrzyni Polski, reprezentantka Polski. Na początku, gdy zaczynała u nas w klubie, nie odzywała się do nas. Tak naprawdę chyba z rok czasu to było tylko tak, nie? Kiwanie głową. I widać, jaki ona niesamowity progres zrobiła przez te ostatnie lata w swojej otwartości, w swoim zachowaniu, w tym, jaką jest koleżanką dla innych, jakim przykładem dla innych dzieciaków. Także myślę, że każdy ma te cechy, można nad nimi pracować je cały czas, żeby nam też tak właśnie wzrastały, były coraz bardziej widoczne.
Bardzo ciekawy temat pani trener poruszyła rodziców, bo byłem kiedyś na turnieju tenisowym, gdzie Paula Kania przerwała swój tenisowy mecz, aby wyprosić swoją mamę z trybun, bo ta mama reagowała tak żywiołowo, że po prostu Pauli przeszkadzała i tam dalszy koniec tego meczu mama Pauli Kani oglądała gdzieś z klubowego budynku. W wielu dyscyplinach, czy w piłce nożnej, w akademiach, rodzice, nie chcę powiedzieć, że to jest problem, ale trzeba sobie gdzieś te relacje po prostu jako trener ułożyć z rodzicami, bo gdzieś ci rodzice, będąc za linią boczną, potrafią, nie wiem jak to nazwać, przytłaczać swoje dzieci. Są jakimś problemem, chyba mogę tak powiedzieć. Jak to jest z rodzicami? Tutaj też na pewno przeżywają, reagują żywiołowo. Może trzeba te właśnie temperamenty gdzieś tam tonować.
Trzeba studzić od początku i wyznaczać granice. Jasne jest to, że są rodzice, którzy jadą pierwszy raz. My siedzimy na krzesełku, zawodnik walczy, a rodzic tam krzyczy, co on ma zrobić, nie? Człowiek, który nigdy nie stanął na macie, nigdy nie wykonał <laughs> żadnego kopnięcia, nigdy nie zrobił 10-minutowego treningu, ale myśli, że już wszystko wie, bo pojrzał sobie zawody, kilka treningów, kilka filmików na YouTubie i już stał się takim coachem. To nie jest dobre, bo zawodnik powinien mieć jednego trenera. Rodzic w domu nie powinien się wypowiadać na temat taekwondo, na temat treningów, organizacji treningów, organizacji klubu. On ma wspierać swoje dziecko od strony emocjonalnej, a nie od strony sportowej.
I to jest najważniejsze. Jasne, tak samo jak we wszystkich sportach, u nas na zawodach też się zdarzają toksyczni rodzice. No nie z naszego klubu, bo bardzo tego pilnujemy, ale są rodzice, którzy w sposób bardzo wulgarny na zawodach krzyczą za tych barierek do rodziców, do dzieci, ale też na przeciwników. Ale mogę powiedzieć to, że w Polskim Związku Taekwondo Olimpijskiego, gdzie jestem w zarządzie, jakiś czas temu stworzyliśmy taki kodeks etyki. Jest tam też między innymi zawarte to kodeks postępowania i zachowywania się, tak? Jest tam też między innymi zawarte to, że musimy zwracać uwagę na to, jakie są odzywki do innych zawodników, nie tylko od strony trenerskiej, ale też na przykład od kolegów, co wiąże się i osób powiązanych z danym klubem, tak? Więc mam nadzieję, że w przyszłości takie sytuacje nie będą się zdarzały, a jeżeli będą, no to mamy pewne narzędzia, aby egzekwować pewne kary.
Dobrze, już zbliżając się do końca tej rozmowy, pani trener, w końcu bardzo ważne pytanie. Trener Łukasz Sadowski, pani trener Dorota Sadowska. To nazwisko tutaj nie jest przypadkowe. Razem w domu, razem na sali można zwariować.
Można. <laughs> Czasem żałujemy. <laughs> Wiadomo, dosyć, że prowadzimy ten klub. Ten klub jest naszym całym życiem. Tutaj spędzamy jedną część dnia razem, w domu spędzamy <laughs> dalszą część dnia. Weekendy zawsze na zawodach razem. Na weekendach jest dużo emocji, bo każdemu z nas zależy bardzo na tym, żeby zawodnicy wzrastali i osiągali jak najlepsze wyniki. Nie zawsze chodzi o medal. Czasem chodzi o drobne zadania, które mają wykonać w trakcie walki, tak? My widzimy, obserwujemy te progresy. Czasem nawet jeżeli walka była przegrana, tak samo nas bardzo satysfakcjonuje, jakby był medal, ale widzimy, że dany zawodnik zrobił progres, zaczął słuchać na krzesełku trenera, zaczął wprowadzać, więc też trzeba pamiętać o tym, że dla nas nie jest najważniejsze właśnie te trofeum. Ale wracając może do <laughs> tematu tego, że no fajnie, bo mamy jeden tok myślenia, jedno miejsce, któremu się poświęciliśmy całkowicie. Całkowicie się poświęciliśmy no, taekwondo tak naprawdę, tak? Klub tutaj, no jeszcze, bo tak jak mówiłam, działam w strukturach Polskiego Związku, ale jest to czasem ciężkie. <laughs> Czasem by się chciało wrócić do pracy, która była przed taekwondo <laughs> po prostu.
Każdy tak czasem ma. Pani trener, ja wam bardzo gratuluję i dziękuję za kapitalną robotę, jaką robicie dla toruńskiego sportu. No i my też dziennikarze mamy dzięki wam pracę, bo jest o czym mówić, czyli o sukcesach waszych zawodniczek i zawodników. Szanowni Państwo, gorąco wam polecam Centuria Taekwondo Toruń. Warto pamiętać, że jest takie miejsce w Toruniu. Wystarczy sprawdzić, jakie sukcesy osiągają wychowanki, wychowankowie tego klubu w tym miejscu. To nie może być przypadek. Moim i waszym gościem była pani trener właśnie tutaj w Centurii Taekwondo Toruń, pani Dorota Sadowska. Bardzo pani trener dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia.